Siemka, siemka. Słuchajcie, chyba tradycją się stanie nagrywanie wstępów w tej altanie. Fajny wypad wczoraj. Gdzieś wam jeszcze wkleję dwie rybki z dzisiaj. Gdzieś tam jakąś muzyką w tle. Wczoraj fajnie połowione, kilka fajnych, nie powiem, że okoni, bo koni, jak dla mnie. Fajnych kilka koni wyjechało. Chyba z dwie rybki, jedno branie z kiepskim dźwiękiem, reszta wszystko fajnie się ponagrywało. Gdzieś ta przejściówka od tego mikrofonu mi świruje, także czeka mnie kolejny zakup, żeby ją wymienić. Was zapraszam na ten filmik. Miłego oglądania. Strzałeczka. Jedno zdjęcie wystarczy. Z trzydzieści.
Siedzi. O, jest jakiś fajniejszy. Mam nadzieję, że nie szczupakabra, bo spadł, cholera. A już fajny był. Siedzi. No i fajniejszy. Trzepię kijem jak okoń. Chodź z tej strony, bo tu mam podbierak. Ale co to będzie, to się zaraz okaże. Udało się. Udało się. O. Trzecia rybka. Ale fajny, zły, zobaczcie. Piękny, właśnie po takie okonie. Tu przyjechałem dzisiaj i jednego się udało. A już jestem bardzo zadowolony. Szybka przymiarka. Jakieś trzydzieści sześć. I woda. Pięknie poszedł, mam nadzieję, że, że jeszcze coś się uda wydłubać, że mi nie odprowadzi, jak coś tu było jeszcze. Siedzi. A widzicie, tak to wygląda e, wędkowanie w zaczepach. O, nie za dużo, ale weźmiemy go do podbieraka. Dwa zaczepy po drodze musiałem odstrzelić. No i gdzieś tam w tych zaczepach stał.
Ła, skurczybyk. Już tak mnie pokuły te okonie ostatnio. Takie wariaty. Ten nie za duży. Ja wam na szybciutko pokażę. Woda. Może z tej strony go wypuszczę. Tamtą miałeś płynąć. Słuchajcie, nie chcę im wsadzać do podbieraka. Woda jest ciepła. dwadzieścia trzy stopnie woda przy powierzchni. A sami wiecie, że jest najcieplejsza. Później wywalają się te okonie do góry brzuchem i trzeba i takie szybko puszczać i tak. A, także wolę je od razu wypuścić, niech sobie w spokoju żyją. Ale fajnie grzmotną. No jak to jest okoń, to jest bardzo fajny. To jest bardzo fajny. Jest okoń. Jest w podbieraku. No i szybka przymiarka. O taki trzydziesty dziewiąty. trzydziesty dziewiąty. Centymetr mu brakło do mojej życiówki. Taka rybka fajna. Fajny czarnuszek. I puszczamy. Poszedł fajnie. Spadł, kurde. Siedzi. Zluzowałem trochę ten hamulec.
Za włosek. Ale się udało. Urwałem się, zmiana przynęty. Pierwszy rzut. Szybka przymiarka. trzydzieści sześć siedem. Taka rybeczka. No i co, tak jak mówiłem, trzydzieści sześć siedem. Piękny rybek. I woda. Siedź. Ale kopie. Ale kopie, ale silny. Jest. O. Piękny okoń. Muszę sobie tą podłogę trochę tym podbierakiem tu zwilżyć. W tym miejscu, co go będę mierzył. No i wypinamy, już wam pokazuję. Z trzydzieści osiem, proszę ja was. Taka rybka, a ja sobie robię dwa zdjęcia. No i co, piękny. Piękny trzydzieści osiem. dwadzieścia minut od poprzedniej rybki. I woda. Ale są silne. Takie są silne skubańce. Ostatni rzut. I kończymy tą nierówną walkę. Czy walka była fajna? Bardzo fajna nawet dzisiaj bym powiedział. Zaczęło się od takiego z dwudziestaka. Później był maluszek. Później jakieś tam po trzydzieści, z tego co pamiętam. Trzydziestka była, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, tak około. Ten największy. No i fajnie, fajny dzionek. Fakt, że na wodzie sześć godzin. sześć godzin na wodzie. No ale się opłacało. No właśnie, dwie przynęty stracone.
Z przyponami, czyli straty muszą być. Może jeszcze coś jutro się uda powalczyć i, i urlop. Eee, znaczy już, już teraz jest urlop, ale urlop taki bardziej intensywny w górach. Do następnego. Cześć.